Dobra, to zaczynamy spotkanie w Głogowie. Zacznijcie wpuszczać nas na duże boiska, bo tutaj jest nas trochę za dużo, ale jakoś się podzielimy i jakoś damy radę, nie? Pozdrawiacie moich widzów? Tak! Dzięki, mordeczki. Dobra, dawajcie, chodźcie, to jakoś podzielimy, nie? Nie wiem jak, ale jakoś to podzielimy, nie? Chodźcie, na linię się ustawimy. Zobaczymy, ilu nas jest. Dawajcie wszyscy na linię! I mi tu proszę od tyłu siatek nie zakładać. Pewnie, że tak, bo to będzie, wiesz ile czasu, chłopie, będziemy grać, dwie drużyny grają 7 minut, reszta czeka. To wiesz, to w międzyczasie będziemy tu Chrobry Głogów pozdrawia.
Obserwuję na Instagramie i na...
A, wzór, dzięki, mordo. Dawajcie, kto gra, ten na linię, nie? Zaraz to szybko, chodźcie, mordeczki, to szybko jakoś wybierzemy, nie? Kto gra, to dawajcie na ten, na linię, ja pierdzielę. Może być za mało. Myślę, żeby zrobić tak, że starsi zrobią jedną grupę, młodsi i będą grać raz młodsi, raz starsi, nie? Czy chcemy wszyscy razem się... Młodsi i starsi, nie? Dobra. Graco, zajmiesz się starszymi, nie? No, zajmiesz się starszymi. Dobra, to młodsi do mnie na drugą linię, a starsi tu zostaną z Graco. Policz, ilu ich jest i podziel na równo. A wy dawajcie do mnie na linię, młodzieży.
Kocham Badzio!
<laughs> Ha, totalne Eldorado.
Badzio idol!
Nie, nie musisz być Ronaldo, żeby ktoś pokochał twój futbol. Dobrze, że ich jest więcej, to my sobie więcej pogramy, nie?
Dokładnie.
Dobra, to ustawcie się i my już to jakoś liczymy, nie? Dobra, to odtąd zacznę liczyć, bo tu już poustawiane. Zapamiętam, zapamiętam, spokojnie, spokojnie. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 27. No i dobra, 27. Nie, trzy składziki zrobimy, wiesz? To co, podzielimy się jakoś koszulkami czy coś? Kolorami? Chrobry chce razem, ale Chrobry wtedy będzie zamiatał, nie? Konkurencję. A, no to nie, to dobrze, to dobrze. To chodźcie koszulki Chrobrego, chodźcie koszulki Chrobrego. Ty nie, ty będziesz jako czerwone koszulki. Nie, nie, już tu widzę, że go chcą, to tak, tak, już sobie chcą skład ustawić dobry, nie, nie. I do was dojdą. Nie, nie, nie. Czerwone koszulki na tą stronę. Czerwone na tą. Nie, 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 zakładaj, zakładaj. Czerwone koszulki.
I teraz tak. Nie, nie. Ty, Barcelona, tutaj do czerwonej koszulki.
Barcelona.
Ty, kolego, tutaj.
Dobra, to on ten playball idzie.
Tak, ty też playball tutaj, ty też, kolego, tutaj. No i dobra. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2 na 13. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu tylko. To dobra.
Chodź, chodź, chodź,
Czy gramy dwie drużynki i ogień? Kto sobie poradzi, ten sobie... Kto ma technikę, ten sobie poradzi, nie? Najwyżej będziemy dwóch na zmianę mieć i co mecz się będziemy zmieniać. Wtedy będziemy i tak grać więcej od nich. Bo ich jest tam od cholery, widzę. To oni się będą męczyć z tym, żeby grać.
No.
Chodźcie, to chodźcie, chodźcie, Chrobry. Ilu nas już jest? Tak, biała koszulka do nas.
Dobrze się założyłem.
<laughs> Dobra. 2, 4, 6, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I teraz tak, czarne koszulki tutaj i reszta tam. I ty, kolego, do nas. I chyba jest porówno. Policzcie, ilu was jest. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1 na 2 na 13. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1 na 2 na 3 na 4 na 15. To jeden z was do nas. Który? Nie, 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 nie. Ty do nas, chodź. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1 na 2 na 3 na 14. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1 na 2 na 3 na... Wzorowo, 14 na 4. Dobra, to my pierwsi gramy, jak my już wybrani. Dawajcie za ten. Dobra, dobra, nie przeszkadzam. Przepraszam, panie Gracjanie. Dobra, my zagramy od razu pierwszy mecz młodsi, nie? Ty, to zajmujcie te boisko, a wy tamte, a ja idę się szybko przebrać. Dobra? Ja idę się szybko przebrać. Rozgrzejcie się, dawajcie 5-10 minut. Nawet 10 minut się porozgrzewajcie, żeby nie było żadnych kontuzji. Poruszajcie się w Warszawie, w Warszawie, mordo. Uff. No będzie tu rodeo, będzie tu rodeo. Jest ze mną Graco, nasza gwiazda z TikToka, która pomaga mi tutaj organizacyjnie. Proszę bardzo, nawet jeszcze mówi, żeby koszulki wymienili, to, tego. On chyba grał gdzieś po lidze. <laughs> Grało się. Dobra, idę się ubrać. Pozdrawiacie moich widzów? Pokamerujecie chwilkę, ja się tylko przebiorę.
Tak, jest.
To, co się tam dzieje, to jest totalne Eldorado, nie?
Siema.
Totalne.
Schowałam ci ładowarkę.
Spoczko.
Przywitaj się.
Siemano.
Dobra, jest koks.
Mogę łyczka?
Pewnie, a bierz.
Idzie nasz słynny Graco.
Ale masz telefon.
Mordo, moja
No, a jaki to jest telefon? Czy to jest iPhone 13 Pro Max?
czasami gram dobrze.
Pro.
Pro.
Wczoraj, nie, przedwczoraj na spotkaniu przychodzi taki chłopaczek i mówi, pamiętasz trenera Grzyba?
Ale masz telefon.
Ja mówię, no pamiętam.
Czy to jest iPhone 3? Pokaż go.
Kazał przekazać, że treningowego gościa to nigdy nie miał.
Czy to jest iPhone 13? Wow.
Na treningu najlepszy, a na meczu. Także wiesz, że ja nawet coś mi wyjdzie na treningu, no to
Kameruj, tam dzieci gra.
to każdemu wyjdzie co chwilę. Proszę? Nie, przecież ja ile razy wrzuciłem się, że nie trafiłem i wiesz, tam 16 no, przecież ja nawet ostatnie wyzwanie mam tam.
Stary, on dalej mojego challenge'u nie zrobił. Dalej mojego challenge'u nie zrobił. 2 miesiące challenge próbujemy zrobić.
Siema, przywitaj się.
No, 2 miesiące jego challenge robię, nie? Przecież nagrałem jak ten, jak mi nie wychodzi.
Ma wyjebane. Nie obchodzi go.
No, z 16 A, z pięty. No. No ale mordo, tylko raz podchodziłem do tego, tak?
I wrzucił, że się nie udało. A to już mój ten, to moja wina.
Madzio.
No to live nie, to filmik.
To filmik, no, no, no.
Mocne.
Siema, przywitaj się.
Cześć, jestem Gracjan.
Skąd jesteś?
Tak, pozdrów, pozdrów, to
Polkowic jestem,
Tak?
Gracjan to jest w ogóle gwiazda TikToka.
pozdrawiam Polkowice. Masz szkło na ten? Nie masz szkło na aparat.
No, widzisz. iPhone jaki to jest? 13 Pro. Tak jest.
Majak. 7 minut.
Tu masz szefa, nie?
No i tyle. Dobra, już tam idę do was, mordy.
No to niech...
Dawaj, mamy, będziecie mierzyć Graco czas? Na razie?
A co, jakiś stoperek?
O.
Co, pierwsze ten dwie młode grają.
<coughs> Dwie młode grają pierwsze. Ty, to dawajcie, najpierw zagrają tych dwóch młodych, dwie drużyny młodych, później wchodzą dwie drużyny starszych, dwie drużyny starszych, młodzi, dwie drużyny starszych, dwie drużyny starszych, młodzi, dwie drużyny starszych, dwie drużyny starszych i tak w kółko. To dawajcie, jedni tutaj.
Jak oceniasz grupę, w której jest Barcelona?
Nie oceniam, mordo, nie oceniam, bo zawsze jak coś typuję, to...
Myślisz, że Bayern zniszczy Barcelonę, nie?
Nie no, obawiam się, mam nadzieję, że Lewandowski po prostu pokaże, że jest to najlepszy napastnik na świecie i pokaże Bayernowi, co stracili, nie? Także mam nadzieję, że im trzy huknie, nie będzie się cieszył, ale wiesz, Barca swoje wygra.
I Bayern zyskał, nie Sadio.
Ale dla mnie to jest takie trochę, wiesz, no chamskie, że no jak on może od razu grać z Bayernem, wiesz o co chodzi?
Tak samo Haaland z Borussią, nie?
To tak jak ja bym nagle miał z wami grać mecz o życie, nie? Lubimy sobie pograć tak razem, całe życie jakoś tam graliśmy.
Z Borussią, Di Maria z Juventusem.
Dokładnie. Dobra, gotowi mordeczcy? Ty, to dawajcie, zejdźcie, zejdźcie, teren młodsi. Graco, pokamerujesz to? Bo to też na YouTubka leci, nie? Także może na YouTubie będziesz sławny. Dobra, dawajcie. No ja na razie z nim. Dobra, lecimy, vamos mordeczki. Ej, czekajcie, na razie.
Po dwóch na zmianę.
Wejdź tego szympansa.
Dwóch zejdzie. Od nas musi na razie dwóch zejść. Po kolei się będziemy zmieniać. Od najmłodszego. Kto najmłodszy? Tak Pierwszy wchodzi i jeszcze jeden.
Co? Co?
Mi kazał zmierzyć czas.
Ha.
Powiedz mi kiedy.
No i będzie start, to...
Jak będzie start, to będzie start.
No. W sumie tu widać czas też na tym.
Dobra, leci. Weszło od was dwóch?
No i raz.
No dawajcie, no dwóch na razie najmłodszych.
Pozdrawiam rodziców. Ale my mamy. Co, wy będziecie tu stali przez 7 minut?
Nie, ja chcę tylko załączyć.
Jedziemy. Zaczynajcie. Ej, pilnujcie, 7 minut.
No już tak.
Dzięki, poszli.
Ty weź się orientuj, z kim grasz, nie?
No będzie, ale tak wiesz.
Bo chyba nie chcę
Nie zostaniesz tu.
Dobre, dobre, dobre! Morda z tymi, co są ustawieni na tą stronę. Ja też nie wiem.
Młody, młody. Techniczny. Oj, zapalnik.
Iwa mordeczka.
Ole rzucił mu.
Dobra piła.
Młody co przez pół boiska przebiegł.
Prosto, dobre!
Łapcie.
Mogą.
Ole dał.
Super. Ja nie wiem, z kim ja jestem, nie? Masakra.
Ernest, weź się, weź się!
Do tego.
Kurwa, za blisko. Ale na dupie jeżdżą. Jedyna szansa! Jedyna taka szansa w życiu, że w końcu może wygrać główkę. A. O.
Brać od bramki, bo szkoda czasu. 7 minut tylko mamy.
Już połowa czasu zleciała.
Teraz mocniej byśmy przegrali, wiesz?
Memphis.
Nie no, bardziej w defensywie popracował, ty.
Badziowi na główkę dawaj! Badzio! Skurw. Jedyna taka w życiu.
Jak to Paris kiedyś powiedział, niedźwiedź sam się.
Ole go zostawił.
No właśnie.
Nie widzę. Co jest?
Minuta.
Dobra. O!
Kolega mi jeden powiedział, że w ogóle jest Marek. On gra na boisku.
Ile zostało? Kurwa cię.
Nie! Widzę Marka.
Brawo, brawo, wjeżdża. Pracujemy.
Pół minuty.
Ile?
Pół.
Pół minuty! Biegamy!
Ostatnie 30.
No.
No on siedzi, co nie? Nie, tu jest, biega. Widzisz? Biega.
20.
No to już teraz. Zrobię ostatni max najwyżej zaraz.
10.
Ulzą.
Dobre!
Stop.
Dobra, ostatnia akcja! Bo koniec czasu!
Koniec, ostatnia akcja. Brawo, koniec, chodźcie teraz starsi.
Dobra, koniec!
Brawo!
Jedynki z dwójkami teraz.
Peter, zrób mi zdjęcie.
Ej, to ja daję stop klatkę teraz.
Nie no, amator mi tu filmy przycina, nie?
Tak uwalam, to nawet cały to cała futbola.
Chcesz zdjęcie z Gracjanem?
Nie. Ja nie chcę.
Gracek, ja chcę tam zdjęcie.
A ja nie chcę z tobą. <laughs>
Pójdę to.
Jeszcze fotografem zostanie.
Już ci nie wytrę wody.
A co mi to, jak ja gówno piję nawet. A czemu to na YouTubie będzie?
Wow.
Ojej, oj. Nie, nie mam tego. Oni jeszcze nie wystartowali. Od kulis, od kulis. Od kulis.
My lecimy, bo
Dzięki, mordo.
Od kulis, od kulis.
jesteśmy z internatu i nam czas mija.
Dzięki, mordo. Dzięki za przybycie, mordeczki.
Kochamy Badzia. Kochamy Badzia i Gracka.
Pozdrawiamy. Easy, easy, mordo. Idź nagrywaj gierkę, wiesz?
Kulis jeszcze nawet nie zaczęli.
Jeszcze nie zaczęli? Czemu?
No nie wiem.
A skąd mają plastrony?
Zostali. Jak są ludzie, to startujcie! A, dobra.
Grajcie, gramy, gramy, mordeczki!
Oni co tak późno?
Dobry Głogów, nie co do gry, ty.
Ojej.
Totalne Eldorado.
I ręka mi odpadnie. Zostałem zatrudniony jako ten kamerzysta, operator.
Pozdrawiamy serdecznie z Głogowa. Zapraszamy ponownie Badzia.
<laughs> Jeszcze raz.
Pozdrawiamy. Totalne Eldorado.
6, 6,
Jak myślisz, Grafu, ile Badzio strzeli bramek?
0. To jest trup. Słyszysz, Przemek, jesteś słaby.
Przemek?
No tak na imię. No.
Ja sądziłem, że Badzio. Piła, piła, piła! Ej, piła!
Przerwać mecz. He? Nie. Bo to na chcę pod YouTube'a.
O, na YouTube'a. Zapraszamy też Wikasa. Niech Wikas przyjeżdża z tej Warszawy.
Wikasa nie zapraszamy, Wikas na szkołę. Wikas musi się uczyć.
Gdzie nie może?
No trzeba za ten.
Ojej, mamy przeciwko sytuację. Robercika.
W ósmej klasie w szkole, więc jak
Mówię, to się nie zda, ty.
On nie ma lewej nogi.
Becia, pamiętaj o planie!
Presja kamery. Ojej! Było widać, było widać.
Ale zapalnik. Oj. Oj.
Oj, oj, oj.
Otrzepa. Eric Cantona.
Masz!
A chłop ma głowę nad bramką. A prawie to wyszło. Ale zrobił. Łaka łaka to była. Badzio na główkę. Badzio, na główkę. Na główkę. No, on ci rzuci z autu. Pa. Ale ty masz wyskok. Na główkę, tak jest. Oj, oj. W sumie na twój wzrost akurat. Oj, zapalnik.
Też. Nie no, ja mogę pomóc.
Technika użytkowa zawiodła.
Po ile oni minut grają? Po 7 minut.
Obronił łatwą piłę i się cieszy.
Ale obronił? To morale trzeba budować.
A ty preloba puściłeś.
Nieważne, czy wygrywasz mecz z B-klasą, czy z ekstraklasą. Morale to morale.
Mi się nie zdarzyło jeszcze wygrać.
Punkty w FPL-u za asystę by były. Za asystę by było.
Samobój to był?
Nie.
Samobój.
Samobój, tak?
Tak. W FPL-u dostałby asystę, nie? Ty, ty. Wikasa! Oj, oj. Oj.
Ale go.
Oj, zapalnik, zapalnik. Oj.
Ale to ma, Wasyl to ma.
Chyba wręczną bronią.
Wasyl. Okręgówka.
No.
Na razie drugi.
No to ci piłkarze są, to ja się boję grać.
Drugi albo klasa.
A ty będziesz grał? Ty będziesz grał teraz?
No teraz ja w trójkach jestem, nie?
O, no i super.
Nie wiem, czy to jest powód do dumy. <laughs>
Jak nie? Masz mnie.
No to ty, a dobrze grasz? Jak tak, to tylko do ciebie podaję dzisiaj.
A nam brakowało jednego,
Mam 8 minut po klasie.
A mi nie podawajcie.
czy jak? Nie, trójka.
Mam 8 minut po klasie do grania.
Ue! Nie no, to w klasie to ja jestem doświadczony na przykład już.
No.
W kosze grasz?
Ej, mamy wzmocnienie, jeśli przyjmą do trójki.
Już nie, bo kos się rozpadł w tym sezonie. Kos się rozpadł w tym sezonie.
Zapraszam do Mieszka Kroszowice. <laughs>
Z Rzeszowicami te bramki nawet strzelałem, kurwa. Ja teraz w Buczynie, ale tragedia.
On go wziął.
Ale grają z przodu.
W bramki? Jaki spokój, nie? Pa. Ale idzie dwójkowa akcja. Jezus Maria! Jezus Maria!
Co robi? Co on zrobi? Totalne Eldorado, nie? O, jest gwiazda światowego formatu.
Oj, oj, oj.
To jest to doświadczenie z Holandii.
Chyba tak.
Z kim ty doświadczenie z Holandii przywiózł? No. Przyjmujemy wzmocnienie do?
Nie.
Czemu? No tak.
No ja w ataku gram, on na obronie.
No jak, bo on w obronie, chłopie.
No właśnie.
A tam też pani liczy chyba. Chyba też ta pani WF-istka liczy, czy ktoś.
Jesteśmy 10 razy lepsi niż
Pani WF-istki 5
Jak ja słuchałem.
dlaczego?
Jeszcze 5 minut wcześniej.
Dwa razy. Odszedł z bardzo dobrego jak
Co? A. Dobra.
A ja na jednym skrzydle.
A ja gram mieszku.
Jak Cristiano Ronaldo.
Ława jest 160.
Nie no, bo oni na takiej wkręcie grają, mi by się kurwa nie chciało.
A my zaraz gramy tak samo, tylko że mi się też nie chce na przykład.
To Gracek, ty ten. Stój pod środkiem, będziemy sobie gadać.
Nie.
10 sekund.
On mnie kieruje.
Dobra, koniec.
Tak?
Nie, rozwijaj tam normalnie.
Czekaj, bo tam jeszcze... Chyba koniec, tak? Różne czasy. Koniec chyba, nie? No.
Dwie następne.
Teraz starsi, ale 3 z 4.
Starsi, dwie następne grupy, potem młodsi, bo ich jest więcej, wiecie? Na spokojnie. Pomieszamy zaraz. No to chodźcie młodzi. O, dzięki.
Nagrywa ciągle.
Dzięki wielkie, mordko.
Przepraszam, a kim pan jest, że pan autografy daje?
Ja nie daję autografów, mordo, proszę zobaczyć tutaj zawsze podpis drukowanymi, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że lubią oglądać moje filmiki, bo mordeczko, nie musisz być Ronaldo, żeby ktoś pokochał twój futbol.
Piłkarz Husarii Amperdol.
Zobacz na to, co się tu dzieje, nie?